Nie dość, że wciągnęło kartę, zadzwoniłem do banku w Polsce. Bardzo imponująca opona jest tutaj. Stragany ze wszystkim i z niczym. A te falbany pieniędzy, które tutaj są.
Fajny nawyk. Głównie chodzą ludzie w tacy.
Hej, witam jeszcze raz w nowym roku. Wczoraj, jak widzieliście, wciągnęło moją kartę bankomatową i po prostu byłem tak na siebie zirytowany, że już nie miałem siły nawet tego komentować i o tym mówić. Natomiast potem następowały jeszcze kolejne wtopy i wczoraj byłem prawie że załamany, ale dzisiaj już się zaczynam z tego śmiać, bo tak. Nie dość, że wciągnęło kartę, zadzwoniłem do banku w Polsce, żeby się dowiedzieć, jakie są możliwości odzyskania karty. Pan zasugerował, że no tam osoby trzecie mogą mieć dostęp do tej karty, więc sugeruję coś z tym zrobić. Najlepiej ją zastrzec.
Zastrzec albo zablokować, no.
No ale żeby ją zastrzec, no to wtedy nigdy już nie będzie ta karta mogła być wykorzystywana. Więc sobie wymyśliłem, dobra, to wezmę te środki, przeleję na inne konto. No i przelałem na inne konto, tylko nie uwzględniłem tego, że jak kopiowałem yy, numer rachunku, to skopiowałem na złotówki, czyli nastąpiło przewalutowanie. No i, i wtopa.
Bo chodzi o to, że ta, ta karta była do konta walutowego.
Tak, dolarowa, dokładnie. No i wiecie, teraz jak się nad tym zastanowię, wczoraj zrobiliśmy tak, sto kilometrów. Yy, widzieliście jak, jak wyglądaliśmy, jacy byliśmy z, z, zniszczeni, można powiedzieć. Właściwie to zasnęliśmy przed północą, także nasz Sylwester polegał na tym, że po prostu spędziliśmy go w łóżku. No i jeszcze ta cała sytuacja z tymi kartami, z tymi przelewami, z, z reklamacjami w banku. Także naprawdę dzisiaj już się zaczynam z tego śmiać. I się śmieję, że w ogóle dobrze, że przelałem na swój rachunek, a nie na przykład na cudzy rachunek, bo to już w ogóle byłby maks.
To dobrze.
A póki co trafiliśmy do pana, u którego byliśmy w zeszłym roku i byliśmy u, właściwie to już dwa lata temu i trzy, czy nawet cztery lata temu. W każdym razie byliśmy tak, tak rok, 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 co, co roku. I mamy fantastyczne jedzenie, które mi... To jest najlepsza wieprzowina w, w Kambodży, jaką znam, jaką jadłem. Trafiliśmy do kantoru, gdzie oficjalnie są opisane, ile kosztuje dolar przy sprzedaży i przy zakupie. Co ciekawe, jest bardzo niski spread. Ale mno, moją uwagę szczególnie przykuły te, te falbany pieniędzy, które tutaj są. No, tym, tym razem pan się zaopatrzył w kraty, no ale to wiecie, i tak I tak jest niesamowite, że, że to wszystko jest takie odkryte. O, a tu nawet dolarowy statek kosmiczny. Susudai. I would like to change one hundred dollars.
They change here.
Real, yeah. No to robimy deal.
Przyjechaliśmy do...
Będziemy zajadać się dobrymi rzeczami i opijać kawą i jeszcze nie wiadomo czym. Może jakimiś sokami, a może czymś innym.
Tak, Mariusz dokonuje teraz trudnego wyboru, bo przyjechaliśmy do kafejki. Bardzo sympatycznie, bardzo przyjemnie tutaj w końcu można trochę odpocząć od zgiełku miasta.
O, mają na przykład
Majo, majo.
coffee and coconut. To może być ciekawe.
No.
Bardzo imponująca opona jest tutaj. Nie wiem, na ile mnie słychać, ale tutaj dojeżdżamy do dworca autobusowego, z którego można wynająć busa i pojechać na przykład do Siem Reap. Dzisiaj jest plan, żeby kupić mikrofon do kamery GoPro, tak żebyśmy mogli w czasie jazdy odpowiadać na wasze pytania i nie tylko. I w tym celu udałem się na Central Market w Phnom Penh. Przechodzę właśnie przez jakieś takie stragany ze wszystkim i z niczym, ale są tutaj również stragany z elektroniką. I jak dobrze pamiętam, to zawsze ta elektronika była yy, w dobrych cenach. No, teraz jestem w centralnej części. W ogóle na uwagę zasługuje ta kopuła, która jest za mną. Susudai, I'm looking for microphone for this camera.
Can I see?
This is GoPro camera, standard camera.
Yeah, can I can I see your microphone?
I don't have microphone. I would like to buy.
Can I see put on the mic how can put?
Here you, you have U S B, so it's brand like Boya, for example. I don't know, you you deal with Boya?
Oh, I just only something like this one.
No, this is with man, mini jack. I'm looking for... Uh, yeah, you have to put here, yeah?
Something like this one, but
Okun.
sir, speak.
Yeah, I'm looking for a microphone for my camera.
Microphone.
Mm-hmm.
Microphone.
This microphone should be with U S B, not mini jack.
Not check.
Not jack, because you cannot put jack here.
Mm.
Or maybe you have cable to change. Tych sklepików tutaj z takim sprzętem elektronicznym tysiąc pięćset, ale niestety nikt nie ma tego, czego szukamy, więc chyba nici z tego będą. Jak myślisz, baby?
Gówno.
Nie ma, ale jest pewna poszlaka.
No, jaka?
Mianowicie tutaj gdzieś jest sklep GoPro podobno, więc podjedźmy tam, a jeśli nie to, to jeszcze mam pomysł, żeby z taką przejściówką zamontować mikrofon, który mamy. Ale go. Microphone, exactly.
You use with this
Do you have any microphones?
microphone.
Small?
Yeah, very small.
We have like this.
Liar. Yeah. And now look, you have micro jack, yeah?
Micro jack go.
You cannot put here micro jack. You have to change with cable from micro U S B, yeah, exactly.
Can I see your
Micro U S B to this one, eh?
Oh. Oh, your micro U S B. No, no. Uh, can I?
Nieźle. Kambodża się rozbudowuje. Podjechaliśmy teraz do serwisu rowerowego. Jest pomysł, żeby Oli tutaj support dokręcić, ponieważ no, jest taki lekki luz i od czasu do czasu słychać taki ewidentny klik. Także stoi tu pomagier, za chwilę przyjdzie pan z pomocą i będą dokręcać. Ta usługa ma nas kosztować dwa dolary. Dobra, wchodzę teraz do nowego sklepu rowerowego. Widzę, że... Excuse me. Widzę, że chłopacy mają dobre narzędzia i powinno być w porządku.
Wygląda na to, że Oli dziecko jest gotowe. Prosto myślę, żeby tam się gdzieś udać. Przejazd przez rondo to zawsze jest wielka niewiadoma. To jest tak. Jesteśmy w centrum Phnom Penh. Przy takim, przy takiej charakterystycznej statule. Statua Niepodległości. Co ciekawe jest to, jak ludzie tutaj uprawiają sporty. No nie wiem, czy w Polsce albo w Europie ktoś w japonkach i w koszuli
I w eleganckich spodniach.
i eleganckich spodniach jeszcze sobie biega.
Myślę, że byłby... Zwracałby bardzo na siebie uwagę i pojawiłoby się miliard komentarzy. A tutaj chyba nikomu to za bardzo nie przeszkadza, zresztą jest to dosyć częsty widok. Nie? Wczoraj widzieliśmy pana, który w dżinsach biegł i w japonkach. Ale myślę, że to jest fajne, fajny nawyk. Głównie chodzą ludzie tacy, bym powiedziała, nie wiem, czterdzieści plus. Może nawet więcej. Więc fajny, zdrowy nawyk i nie biegają, nie forsują się, bo jest jednak za gorąco. Tylko chodzą takim, powiedzmy, szybszym tempem. Propsy.
Trochę takim tempem jak my dzisiaj.
Oj, my dzisiaj... Oj, nie.
Bez komentarza.
Piu.
Jesteśmy na kolacji i w cholerę czasu nam zajęło, aż w końcu się na coś zdecydowaliśmy. Ale nareszcie zasiedliśmy <laughs> i wybraliśmy e, sobie rybę, która widzę ma bardzo ładne mięso. Bym powiedziała nawet takie jak mięso, mięso. A mięso, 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 mięso. A tutaj mamy warzywa z wieprzowiną. Do tego oczywiście po y, konkretnej porcji ryżu, sos rybny z kawałkami papryczki chili. Bon appetit i see you tomorrow.
Dobra, skończ gadać. Peace, love and ecstasy.
Cześć, jut- cześć jutro, pa.
To nie jest najlepszy dzień w wykonaniu Oli.
Nie, nie, dzisiaj jakoś tak niezbyt.
Ale wiecie co? Wczoraj mój dzień też wydaje się nie był najlepszy. Zresztą opowiadałem wam to wcześniej. I takie mam wrażenie, że to przeszło na Ole. I oby to już się skończyło
Dzisiaj.
dzisiaj i żeby jutro już było normalnie. Maksymalną kwotę, jaką można wypłacić, to jest dwieście.
Czystości w Kambodży.
Tabliczka, że droga jest w trakcie naprawy.